To jedno z najdroższych zdjęć na świecie. Zostało sprzedane za bagatela milion dolarów. Co przedstawia? Ciężko uwierzyć w to, co za chwilę zobaczycie. I naprawdę chciałabym poznać osobę, która wpadła na taki pomysł. Pewnie za chwilę pożałujecie, że nie zrobiliście go sami.
Na pozór wygląda zwyczajnie, ot zwykły ziemniak, ale to jedno z najdroższych zdjęć na świecie. Jak powstało? Podobno autor tego dzieła, fotograf Kevin Abosch, lubi ziemniaki i uważa, że są one podobne do ludzi. Każdy jest inny, a jednak od razu rozpoznajesz, że pochodzą z tego samego gatunku. Kevin sfotografował wiele ziemniaków, ale to zdjęcie jest jego ulubionym. Zostało sprzedane za kosmiczną sumę miliona dolarów. Ocencie sami, ile jest wart ten kawałek ziemniaczanej sztuki.